Witajcie, nazywam się Piotr Adamczyk, jestem PR menadżerem Katowice Airport, a to jest vlogowy raport z rozbudowy terminalu pasażerskiego B Pyrzowickiego Lotniska i to już 16. odcinek, bo od 16 miesięcy realizujemy ten projekt, więc jesteśmy bliżej niż dalej jego zakończenia. A przypominam, że terminal B całkowicie nowy po rozbudowie i przebudowie chcemy oddać do użytku najpóźniej do końca drugiego kwartału 2021 roku, a tymczasem zachęcam Was do obejrzenia odcinka, w którym podsumujemy listopad 2020 na placu rozbudowy i przebudowy terminalu pasażerskiego B.
Raport zawsze zaczynamy od południa, czyli od strony parkingów. Nie inaczej będzie i tym razem. W listopadzie 2020 roku przed południową fasadą terminalu B powstawał chodnik oraz nowy układ drogowy, na który składają się dwie jezdnie rozdzielone wysepką. A tutaj panowie na zwyżce przygotowują wysuniętą na południe część dachu do montażu spodnich paneli. Wschodnie wejście do holu głównego terminalu B i już jesteśmy w środku, przy strefie check-inów. W terminalu B po rozbudowie będzie 28 stanowisk do odprawy biletowo-bagażowej. Wewnątrz rozbudowywanego obiektu, w tym w holu głównym, przez cały listopad 2020 roku trwały intensywne prace okładzinowe posadzek granitowych. Uf, trudna to zbitka słów, elegancko to wygląda, prawda? We wschodniej części holu głównego w 11 miesiącu 2020 roku montowano ogrzewanie podłogowe. W zachodniej części te prace już się zakończyły. Ze strefy check-inów myk za ścianę, a tam nowa strefa bagażowni. Trwają tu prace wykończeniowe, a już w styczniu 2021 roku rozpocznie się montaż nowego systemu przesyłu, kontroli bezpieczeństwa i sortowania bagaży rejestrowanych. Wskoczmy na pierwsze piętro terminalu B. Mamy tutaj nową strefę kontroli bezpieczeństwa, która została przeniesiona z parteru na poziom +1.
Poziom 0 i poziom plus 1 skomunikowane są trawelatorem, czyli ruchomymi chodnikami. Poziom plus 2 i przestrzeń na ogólnodostępną restaurację, a w dachu liczne świetliki, które powstały w ramach przebudowy. Hala odlotów, w większości już w posadzce granitowej. Nie widać jej, bo zabezpieczona jest przed porysowaniem. Wnętrze jednej z trzech zewnętrznych klatek do boardingu. Z większych prac wykończeniowych pozostało zamontowanie podwieszanych sufitów. Na koniec rzut oka na południową elewację z perspektywy wnętrza terminalu skąpaną w promieniach zachodzącego słońca.
Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego vlogowego raportu z rozbudowy terminalu pasażerskiego B Katowice Airport. No i tradycyjnie, jeżeli się Wam podobało, zostawcie proszę łapkę w górę, będzie nam bardzo miło za docenienie naszej pracy. A jeśli macie jakieś pytania co do tego materiału, zadajcie je proszę w komentarzach poniżej, a my postaramy się na nie merytorycznie odpowiedzieć. W związku z tym, że jest to ostatni raport z rozbudowy terminalu pasażerskiego B w 2020 roku, chciałbym Wam życzyć po pierwsze zdrowych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego nowego roku 2021, żeby był o wiele, wiele lepszy od tego mijającego i żebyśmy wrócili do w miarę normalnego funkcjonowania, no i żebyśmy zaczęli podróżować samolotami. Widzimy się w kolejnym odcinku, a tymczasem mówię Wam do widzenia i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!